Ten budynek, Teatr Dramatyczny, ma wspaniałą historię i niesamowity potencjał. Potencjał, który w ciągu najbliższych 2 lat zostanie wydobyty. To taka regionalna perła, która w ramach Polskiego Ładu wzbogaci całą polską kulturę i kulturę tutaj województwa podlaskiego z Białymstokiem na czele. Bardzo cieszę się, że państwo polskie może przeznaczyć 26 milionów złotych dla Białegostoku na remont tego teatru dramatycznego. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, to nie tylko ta wspaniała placówka, o której pan minister Piontkowski za chwilę powie więcej. Zresztą muszę powiedzieć, że pan minister wiele razy zabiegał i o tą placówkę, i o kolejną, o której chcę powiedzieć, Muzeum Pamięci Sybiru. Kiedy jechałem tutaj samochodem, zbliżając się do tego teatru, widziałem już umocowane na słupach tabliczki, drogowskazy do Muzeum Pamięci Sybiru. To blisko 10 milionów złotych przeznaczone dla Białegostoku na ten cel, żeby upamiętnić tą wielką tragedię narodu polskiego, ale jednocześnie odzyskać pamięć o niej dla współczesnych pokoleń. Ale także pan minister Jarosław Zieliński powiedział mi o wielkim centrum logistycznym dla policji, które tutaj w Białymstoku jest budowane. To nowe miejsca pracy dla białostoczan, dla mieszkańców okolicznych gmin, powiatów. I jednocześnie muszę zaznaczyć, że jedno z najbardziej nowoczesnych centrów logistycznych w Polsce. To decyzja, która została podjęta bardzo słusznie, właśnie po to, żeby też miejsca pracy tworzone były poza Warszawą, właśnie w regionie tak pięknym, jakim jest województwo podlaskie. Ale szanowni państwo, ponieważ jesteśmy koło Teatru Dramatycznego, to ja chcę wyrazić moje pełne przekonanie i ogromną wdzięczność dla wszystkich tych, którzy, tak jak pan premier Piotr Gliński, pan minister Piontkowski, posłowie Prawa i Sprawiedliwości z Białegostoku, z tego terenu, zabiegali o to, żeby przekazywać środki z budżetu państwa polskiego właśnie dla Białegostoku. Jest takich przykładów bardzo wiele. To wiele dróg dojazdowych, które sfinansowaliśmy tylko w ostatnich 2 latach z rządowego programu dróg lokalnych, z rządowego programu inwestycji lokalnych, szereg inicjatyw, które powiat białostocki i Białystok czerpie z nich pełną garścią. To jest nasza filozofia, żeby pomagać w rozwoju takich ośrodków, żeby tutaj tworzyć dziesiątki, setki, a z czasem może nawet tysiące miejsc pracy.
Ale ta infrastruktura drogowa, te nowe miejsca pracy są przecież wszystkie po to też, żebyśmy mogli czerpać z dóbr kultury. I dlatego dziękuję bardzo środowisku artystycznemu Białegostoku za to, że przechowuje te wartości kulturalne, artystyczne, kulturowe, różne kulturowe wartości i my postaramy się w ramach Polskiego Ładu wydobywać te regionalne perły, te lokalne perły i zapewnić im jak najlepszy byt, jak najlepszy rozwój, po to, żeby tu do Białegostoku za 2-3 lata przyjeżdżali mieszkańcy Warszawy, mieszkańcy pobliskich powiatów, wszystkich ze wszystkich możliwych miast, podziwiając wspaniałe przedstawienia Teatru Dramatycznego w Białymstoku. Jestem przekonany, że tak właśnie będzie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie premierze. Bardzo proszę o zabranie głosu pana ministra Dariusza Piontkowskiego.
Panie premierze, szanowni państwo, stoimy rzeczywiście przed jednym z budynków, który korzysta z dofinansowania z budżetu państwa. Te 26 milionów to zaledwie drobna część całej kwoty, która trafiła do naszego województwa. A województwo podlaskie otrzymało choćby z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych około pół miliarda złotych. To są gigantyczne pieniądze, które, tak jak pan premier zaznaczał, pozwalają zarówno na inwestycje, które przyciągają miejsca pracy, ale pozwalają także na rozwój kulturalny. Ten teatr od lat 40. nie miał remontu. On tego remontu już wymagał, nie spełniał części norm budowlanych, sanitarnych i bez pieniędzy rządowych, panie premierze, remont tego gmachu nie byłby możliwy. I co prawda nie wszystkie potrzeby są z budżetu państwa sfinansowane, dokłada także dużą część samorząd województwa podlaskiego, ale bez tych 26 milionów tak generalny remont budynku zabytkowego powstałego jeszcze przed wojną nie byłoby to możliwe. Warto dodać, że pieniądze tu w Białymstoku trafiają także na inne potrzeby, o czym pan premier wspominał. W ostatnim czasie duże pieniądze trafiły choćby do Uniwersytetu Medycznego, kilkadziesiąt milionów złotych. Podobnie jest z Uniwersytetem w Białymstoku, który dzięki pieniądzom rządowym może budować nowoczesny kampus, kształcić tam studentów na nowoczesnych kierunkach, tak aby również Białystok, nasze województwo, mogło konkurować nie tylko z innymi województwami w naszym kraju, ale także z innymi regionami w Europie. To także gigantyczne pieniądze na drogi. Przecież wszyscy państwo, którzy wjeżdżają od strony Warszawy do Białegostoku, widzą ten nowy węzeł drogowy, który pozwala wygodnie, bezpiecznie wjeżdżać do naszego miasta, a bez pieniędzy rządowych, panie premierze, nie byłoby to możliwe. Stąd dziękujemy, że także Białystok jest jednym z wielu ośrodków, który może korzystać z pomocy rządowej. Tu wprost widzimy, że To nasze główne hasło zrównoważonego rozwoju po prostu działa. Nie jest to tak jak w okresie rządów PO-PSL, gdzie niestety zabierano wręcz pieniądze z wielu inwestycji drogowych na potrzeby budowy bądź wydatków w innych częściach kraju. My w naszym województwie, w województwie podlaskim, tak jak i w wielu innych, doceniamy to, że w końcu zaczynają napływać poważne środki rządowe. Dzięki temu nie tylko Białystok, ale całe Podlasie się zmienia i oczekujemy dalszego wsparcia. Także bardzo, bardzo dziękuję, panie premierze.
Dziękuję bardzo, panie ministrze. Bardzo proszę o zabranie głosu dyrektora teatru, pana Piotra Półtoraka.
Szanowny panie premierze, szanowni państwo, remont Teatru Dramatycznego w Białymstoku stał się faktem. Ten remont był potrzebny już wiele, wiele lat temu. Niestety nigdy nie było na ten cel pieniędzy, albo chęci, albo możliwości. No i nastał rząd Prawa i Sprawiedliwości i okazało się, że można. Znalazły się i pieniądze, i chęci, i możliwości. I z tego miejsca chciałem bardzo, bardzo serdecznie podziękować panu premierowi Mateuszowi Morawieckiemu, panu premierowi Jarosławowi Kaczyńskiemu, panu ministrowi Dariuszowi Piontkowskiemu, całemu rządowi, parlamentarzystom podlaskim, ale także zarządowi województwa podlaskiego z panem marszałkiem Arturem Kosickim na czele. Ja tylko przypomnę, że teatr nasz powstał dzięki składkom białostoczan w hołdzie dla marszałka Józefa Piłsudskiego. Za 2 lata oddamy ten teatr mieszkańcom Białegostoku, mieszkańcom Podlasia. Zaproszę Państwa na przedstawienia teatralne w bardzo, bardzo komfortowych warunkach. Panie premierze, olbrzymi szacunek i ogromne podziękowania. Dziękuję bardzo.